Zostaje na stojakach, a zatem Skrivanowa dołącza do grona tych, które sto siedemdziesiąt siedem centymetrów pokonały. No ale teraz wracamy na bieżnię, bo biegnie Femke Bol. Biegnie Femke Bol, która jest liderką światowych tabel, jeśli chodzi o wynik na czterysta metrów, pięćdziesiąt i trzydzieści setnych sekundy. Za nią trzy reprezentantki Polski, Justyna Święty-Ersetic, Anna Kiełbasińska i Natalia Kaczmarek. Szkoda, że kontuzja i no, choroba wyeliminowały Anię Kiełbasińską. Mielibyśmy tutaj wspaniały tercet, a przede wszystkim kwartet w kontekście biegu sztafetowego. Zobaczymy, jak poradzi sobie Femke Bol, która na pewno nie popełni takiego błędu jak Lieke Klaver, reprezentantka Holandii, która rozpoczęła zbyt mocno, co prawda drugie miejsce zajęła i do półfinału się zakwalifikowała, ale tutaj zupełnie inny poziom, zupełnie inny poziom sportowy i także mentalny, taktyczny. Ona po prostu jest taką chłodną, jeśli chodzi o wszystko to, co musi zrobić, żeby dany bieg zakończyć tak, jak sobie to zaplanowała. Femke Bol na torze piątym, przed nią Ama Pipi, reprezentantka Wielkiej Brytanii, a zatem tutaj Holenderka będzie miała przed sobą zawodniczkę, którą zapewne będzie goniła za chwileczkę start.
I tu zwrócimy uwagę, czy to będzie taka taktyka jak Lieke Klaver czy Femke Bol, znając swoją, swoją moc, rozegra, rozegra ten bieg tak, jak powinno się to rozegrać, czyli wyjść do przodu, e, ustalić sobie swoje tempo, ale nie uciekać zbytnio rywalkom, e, żeby nie szafować tymi siłami, które przydadzą się z pewnością jutro i, e, i dzisiaj jeszcze po południu.
Luźno, długim krokiem, spokojnym, jak Marek Plawgo. Brytyjka schodzi do wewnętrznej części bieżni na drugiej pozycji. Patrzymy na Jessica Bird, reprezentantka Stanów Zjednoczonych. Będzie z pewnością starała się wyprzedzić Brytyjkę przy wejściu w wiraż. Zbliżyła się do niej dosłownie na kilkadziesiąt centymetrów. Femke Bol poza zasięgiem, poza wyobrażeniem rywalek, tych, które są przeciwniczkami w jej biegu eliminacyjnym, że można biegać tak szybko, jak czyni to Holenderka, która wygrywa w czasie pięćdziesiąt jeden i czterdzieści osiem setnych sekundy. Brytyjka otrzymuje drugie miejsce, ale rzeczywiście klasa, swoboda, luz, taka ergonomia tego biegu w wykonaniu Femke Bol naprawdę budzi szacunek i respekt.
I uśmiech na twarzy Lieke Klaver, pamiętamy, ona od razu zgięła się w pół, próbowała złapać oddech. Femke Bol zdaje się, że wykonała przebieżkę. Myślę, że można było pobiec trochę wolniej, bo rywalki były daleko za jej plecami, ale biorąc pod uwagę to, jak wygląda Femke po biegu, ten bieg nie powinien większego piętna na niej odcisnąć i spokojnie melduje się na mecie, ale dając też jasny sygnał, ja tu jestem doskonale przygotowany, ja tu przyjechałem po złoty medal, bo to jest jeden z tych magnetycznych pojedynków, jakich możemy być świadkami. Nikt nie wie, w jakiej formie przyjechała tu Shaunae Miller-Uibo, którą się rozpatruje w kategorii tej, która może ten prymat Femke Bol odebrać. Czekamy. Shaunae Miller-Uibo pobiegnie w serii piątej, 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 tej ostatniej, to dopiero była seria druga, ale Femke już pokazuje spokojnie.
Szóstej, piątej, tak.
Ja tu przyjechałam po to, żeby wygrać.
No właśnie, ale słusznie zwróciłeś uwagę na niewiadomą formę Miller-Uibo, mistrzyni olimpijskiej nie tylko z Tokio z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale także z Rio de Janeiro. No bo w tym sezonie nie startowała, na jej koncie tylko ten jej rekord życiowy pięćdziesiąt i dwadzieścia jeden setnych sekundy, a zatem rekord życiowy, który jest o dziewięć setnych lepszym wynikiem od rezultatu życiowego Femke Bol, a zatem tutaj rywalizacja o ten złoty medal zapowiada się arcy, arcy ciekawie, również dlatego, że my mamy swoją Justynę Święty-Ersetic i mamy swoją Natalię Kaczmarek.